Cześć kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem na temat y, kosmetyków z The Body Shopu do twarzy. Słuchajcie, ja jakiś czas temu już Wam mówiłam, że w kosmetykach The Body Shopu się troszkę zakochałam. Chodziło mi wtedy o kosmetyki do pielęgnacji ciała. Natomiast y, jakiś czas temu była taka fajna promocja w The Body Shopie. Dawałam Wam o niej chyba znać na Facebooku, także zapraszam na mojego Facebooka, bo tam Wam daję znać o naprawdę fajnych promocjach. Ostatnio Wam mówiłam też o rzęsach za pięć zeta Singlota, więc naprawdę myślę, że warto zaglądać na tego mojego Facebooka. I yy, dawałam Wam znać chyba właśnie o tej promocji, że jest promocja, gdzie można sobie bardzo fajnie, bardzo tanio kupić maseczki do twarzy, no w ogóle pielęgnację twarzy z The Body Shopu. I yy, dzięki uprzejmości kilku osób, naprawdę dziękuję Wam kochane serdecznie, linki do, do dziewczyn dostaniecie po prostu na dole, bo dziewczyny mi bardzo pomogły. Udało mi się zdobyć kilka rzeczy z The Body Shopu do twarzy, które chciałam, bo tak jak wiemy, oczywiście w Poznaniu nie ma The Body Shopu, bo przecież po co? W Poznaniu ludzie nie potrzebują, a jak? No ale dobra, mam chociaż tutaj kochane e, dziewczyny, dziękuję Wam jeszcze raz serdecznie, które mi pomogły. I udało mi się zdobyć dwie maseczki do twarzy, e, olejek herbaciany i e, szmatkę muślinową. To było to, co chciałam. Wiadomo, że gdybym miała pewnie więcej kasy, to bym sobie wszystko wzięła, no ale e, są granice, <laughs> trzeba, trzeba oczywiście się zachowywać umiary. I teraz postanowiłam zrobić Wam recenzję tych produktów. To nie są produkty, które dostałam, to są produkty po prostu, które kupiłam za własne pieniążki. Są naprawdę świetne i kosztują normalnie dosyć dużo. Ja bym za normalną cenę ich chyba nie kupiła. Jeśli natomiast macie większy budżet, to mogę Wam naprawdę serdecznie to polecić. Natomiast jeśli tylko będzie promocja, to uwierzcie mi, warto, szczególnie w tej cenie promocyjnej, po prostu rozejrzeć się za tymi produktami i sobie to kupić. I e, zacznę może od maseczek. Tutaj pierwszą jest ta maseczka z olejkiem z drzewa herbacianego. E, I ona jest właśnie taka oczyszczająca do cery takiej zanieczyszczonej, można też powiedzieć trądzikowej. To jest napisane, e, maseczka do twarzy zapewnia intensywne, głębokie oczyszczenie, normalizuje wydzielanie sebum i zapobiega powstawaniu wyprysków. Regularnie, regularne stosowanie minimalizuje powstawanie wyprysków i niedoskonałości. Cera tłusta normalna. To jest sto mililitrów. Ma taki zielonkawy kolor, jest naprawdę bardzo wydajna ta maseczka akurat, bo ona jest tak jakby mi się wydaje, że ona jest na glince. Tutaj wiecie, nie chce mi się otwierać. Wydaje mi się, że jest na glince. Jest bardzo wydajna, nie trzeba jej dużo. Normalna jej cena to czterdzieści pięć złotych, ja ją kupiłam chyba za dwadzieścia pięć. Pachnie, słuchajcie, intensywnie olejkiem z drzewa herbacianego i ja za tym zapachem nie przepadam, szczerze mówiąc, ale da się go przeżyć. Nie jest najgorszy. Zmywa się ładnie, tak zacznę od takich technicznych, zmywa się dosyć ładnie i co do oczyszczania jest fantastyczna. Ja ją stosuję tak raz w tygodniu, bo troszeczkę mi się wydaje, że może przesuszać.
E, stosuję sobie ją raz w tygodniu. Bardzo ładnie oczyszcza, tak, tylko że no mówię, no ja w tej chwili stosuję też kilka innych y, produktów, dzięki temu w ogóle moja twarz wygląda super. Natomiast ta maseczka naprawdę rewelacyjnie oczyszcza tą twarz i jak miałam takie, wiecie, jakieś wypryski mi powstawały, ładnie je wysuszała, więc mówię, że może troszeczkę wysuszać, więc nie częściej niż raz w tygodniu, chyba się, że macie bardzo zanieczyszczoną skórę. Ale bardzo ładnie właśnie łagodzi wszystkie jakieś czerwone wypryski, jakieś takie pod, y, stany, wiecie, zapalne, takie jeżeli macie takie podskórne, to ona też fajnie na nie wpływa. Bardzo ładnie oczyszcza wągry, znaczy oczyszcza pory, czyli usuwa nam troszeczkę wągry, tak jakby wybiela te wągry. Naprawdę jest bardzo, bardzo fajną maską. Mówię, jak za tą cenę, no jest za czterdzieści pięć złotych jest drogawa, ale i tak mi się wydaje, że jak za czterdzieści pięć złotych jest jedną z lepszych masek, na, która jest na rynku po prostu. Bo no, no mało jest masek, które działają w ten sposób, że nie dosyć, że nam oczyszczają, wysuszają, to jeszcze te takie czerwone albo podskórne, e, jakieś takie, wiecie, wulkany, które nam rosną, likwidują, a ona likwiduje te, no wiadomo, nic od ręki, ale bardzo fajnie myślę, że można ją stosować też punktowo na takie zmiany i też będzie fajnie je leczyła. No i tutaj y, drugą maseczką jest y, płatki owsiane z miodem. To jest taka maseczka. Y, I ona normalnie kosztuje pięćdziesiąt pięć złotych, ja ją chyba kupiłam za dwadzieścia dziewięć. I ona już wygląda mm, trochę gorzej, ale za to zapach, słuchajcie, zapach tego jest tak fantastyczny. Nie umiem wam opisać, ale ja bym mogła to po prostu zjeść. To jest taki słodki, no, no bajka. Ja wiem, że można samemu sobie zrobić taką maseczkę, e, mieląc płatki owsiane. No ale tutaj, słuchajcie, jeszcze ten zapach jest rewelacyjny. I ona ma za zadanie złuszczać. Jest to maseczka złuszczająca. Zaraz wam powiem, co tu producent pisze. Aha, tu nie jest naklejona, ale dobra, znajdę. Będę wam mówić. Zmywa się dosyć fajnie. Albo już o, odkleiłam. Chyba. A nie tu. Nie, nie ma. Dobra, słuchajcie, nie ma, nie będę ściemniała i szukała i traciła czasu. Yy, ale ona przede wszystkim ma złuszczać, czyli robimy sobie ją najpierw taki... Yy, ja robię tak, że nakładam ją na mokrą twarz, troszeczkę ją sobie tak jakby ścieram, ścieram, zostawiam, żeby zadziałały te inne składniki oprócz tych złuszczających i później jeszcze raz sobie przy zmywaniu, wiecie, ładnie robię taki jakby masaż twarzy. Nie drapię w ogóle, bo są to płatki owsiane, są bardzo delikatne. W ogóle to nie jest żadne drapanie, więc jeśli macie cerę wrażliwą, e, cerę myślę, że nawet z trądzikiem, spokojnie możecie sobie tą maseczkę stosować, bo ona jest bardzo, bardzo delikatna. Dodatkowo ona cerę tak niemiłosiernie, słuchajcie, nawilża, odżywia. Ta cera jest oczyszczona, ale przy tym jest no rewelacyjnie po prostu zregenerowana, taka wiecie, no aż po prostu mięciutka, aż się chce jej dotykać. Czego nie wolno robić, nie dotykajmy swojej buzi za często, ale jest no po prostu fantastyczna.
Ona jest dla normalnej i właśnie wrażliwej, suchej skóry, bo rewelacyjnie nawilża. To nie będzie takie oczyszczenie na pewno jak przy tej, bo ona ta nie oczyszcza porów, nie odblokowuje tak jakby, no wiecie, nie usuwa tych wągrów, nie, nie robi nic mi z wypryskami, po prostu złuszcza ten naskórek, dzięki temu skóra jest taka promienna, świeża, żywa, wiecie, taka po prostu tętniąca życiem. Natomiast ta po prostu oczyszcza tak jak standardowe maski oczyszczające, więc one się naprawdę różnią działaniem, mimo że z nazwy mogłoby wynikać, że potrafią działać podobnie. Natomiast nie. Bardziej polecałabym Wam tą, ze względu na to, że ona się różni od masek występujących na rynku. Efekty może są trochę podobne do tej Perfekty, takiej z miodem chyba. Pachnie właśnie podobnie troszeczkę do tej Perfekty z miodem. Też ma sto mililitrów, ale no mówię Wam, no po prostu skóra po niej jest nieziemska. Chyba nie miałam lepszej maseczki, która by ładnie nawilżała, nie obciążała cery tłustej i mieszanej dodatkowo, bo ja mam czasami po tych maseczkach nawilżających, potrafi mnie wysypać, po nim mnie nic nie wysypuje. No ja jestem zakochana w tej masce, serdecznie Wam polecam. Dalej olejek z drzewa herbacianego. I tutaj no olejek z drzewa herbacianego będzie podobny w każdej firmie, chociaż nie taki sam, bo to naprawdę zależy. I tutaj jest pięć, piętnastoprocentowy. Słuchajcie, jak ja go stosuję? To jest dziesięć mililitrów, nie wiem, chyba kosztował siedem złotych, ale nie jestem w stanie Wam powiedzieć dokładnie, ale wydaje mi się, że siedem na tej promocji. Normalnie chyba coś około, a nie, dwadzieścia pięć tutaj kosztuje. dwanaście kosztowało. Dobra, mniejsza o to, normalnie kosztuje dwadzieścia pięć, ja go kupiłam za około połowę ceny. I ja go stosuję tak, że gdy coś mi tutaj wyskakuje albo chcę wysuszyć, po prostu nakładam go miejscowo wieczorem i rano naprawdę, uwierzcie mi, znika. Po prostu nie ma. Wiadomo, jeśli mam jakąś taką większą zmianę, to dwóch, trzech nocy potrzeba, ale jeżeli jest to taka mała zmiana, po nocy nie ma nic, słuchajcie, nie ma śladu po tym dziadostwie. Gdy mam coś czerwone, bardzo czerwone, to po dwóch, trzech nocach znika, a z każdą jest coraz lepiej. Natomiast gdy mam coś małego, słuchajcie, po jednej nocce nie ma nic, kompletnie nic, więc jest to rewelacyjne. Myślę, że każdy olejek z drzewa herbacianego będzie zachowywał się podobnie. Natomiast ja Wam mówię tutaj o tym z The Body Shopu. Jest fantastyczny, naprawdę serdecznie Wam polecam. Myślę, że dwadzieścia pięć złotych za te dziesięć mililitrów to nie jest dużo, bo słuchajcie, ja go mam, używam i używam i używam, a tutaj ubytku nie widać, bo to naprawdę jedna kropeleczka wystarczy, żeby sobie nałożyć. Na pewno nie polecam nakładać na całą twarz, chyba że macie bardzo rozległe zmiany na całej twarzy, to inaczej, ponieważ olejek z drzewa herbacianego potrafi przesuszać, bo on ma naprawdę takie antybakteryjne, przeciwzapalne działanie, troszeczkę wysuszające, odkażające, e, i szczypie trochę. To też Wam dodam, że szczypie, gdy się go nałoży na jakiegoś tam pryszczyka. E, no ale jest fantastyczny, serdecznie Wam polecam, nawet za te dwadzieścia pięć złotych myślę, że to nie jest zła cena jak na ten olejek. I ostatnią rzeczą jest to jeszcze ściereczka muślinowa z The Body Shopu.
E, I co tu dużo gadać, jest fantastyczna. Ja wcześniej miałam ściereczkę muślinową, którą kupiłam gdzieś tam, wiecie, na Allegro po prostu za śmieszne pieniądze. Za to da-, za tą dałam siedem złotych. E, pewnie normalnie kosztuje około czternastu do dwunastu, więc według mnie te czternaście dwanaście złotych to też jest spoko cena z The Body Shopu za tą ściereczkę, bo jest fenomenalna, to jest chyba prawdziwy właśnie muślin, bo to co ja miałam to chyba była bardziej tetra niż muślin. Natomiast to, e, no różni się, no ładnie złuszcza, ładnie pielęgnuje, nie drapie, nie jest szorstka, mięciutka. Wiadomo, trzeba ją odkażać i, i robić z nią to, co powinno się robić. Ja ją ostatnio nawet dezynfekowałam troszeczkę w alkoholu, e, bo to też czasami trzeba zrobić niestety. E, ale no jest rewelacyjna. Przede wszystkim jest miękka, nie trze, nie drapie, ale ładnie złuszcza, więc to wszystko, co chciałam Wam na jej temat powiedzieć. Powiedzcie mi, czy miałyście inne produkty do pielęgnacji twarzy z The Body Shopu. Bardzo interesują mnie kremy. Dużo dobrego słyszałam o serii do cery tłustej i mieszanej tej algowej. Ta z witaminą E i z witaminą C też mnie kusiła. Także myślę, że jak będą jeszcze jakieś promocje, nie będę miała zbyt dużo pielęgnacji, to wtedy się skuszę na coś, bo z tych produktów naprawdę jest, jestem bardzo, bardzo zadowolona. Ostatnio byłam w The Body Shopie w Warszawie. Tak wiecie, naprawdę na chwilę, no ale niestety do twarzy sobie nic nie kupiłam, bo te ceny mnie jednak troszeczkę zniechęcały. Nie jestem przekonana do tych kosmetyków, nie miałam po prostu ich i, i tak wiecie, przy tych wysokich dosyć cenach nie kupiłam nic do twarzy. Kupiłam sobie inne rzeczy, ale to Wam pokażę, myślę, na Facebooku. E, więc dajcie mi znać po prostu, co jest warte uwagi w The Body Shopie, abym wiedziała, na co mam właśnie zwracać uwagę, gdy uda mi się być, albo gdy będą jakieś promocje. To wszystko, kochani. Zapraszam do następnych filmików. Pa, pa!